Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i mam wrażenie, że nie robiłam już takiego vloga strasznie długo. E, miałam ogólnie taki przestój, dosłownie w tym momencie nie wrzucałam chyba już od trzech tygodni nic na YouTube'a i jest mi z tym źle, ale nie wiem, nie miałam po prostu jakiegoś pomysłu za bardzo ani motywacji, żeby nagrywać. E, ale tak, jest dzisiaj piątek e, i mam już godzinę dziesiątą czterdzieści. E, ogólnie obudziłam się już ponad dwie godziny temu, ale montowałam jeszcze film, który jest już na kanale, jak to oglądacie, czyli wiosenny glow up. Jest na nim trochę pracy, wyszedł on dość długi, o wiele dłuższy niż się spodziewałam. W każdym razie plan na dzisiaj jest taki, jako że jest to piątek świąteczny, e, czyli nie mam szkoły, e, ale chcę zajść do galerii, ponieważ muszę kupić nowy strój kąpielowy, bo szykuje się wyjazd za miesiąc, ale jeszcze nie zdradzam gdzie, zobaczycie też na kanale, na pewno będzie filmik. E, I właśnie potrzebuję kupić strój kąpielowy, ale póki co muszę iść zrobić sobie śniadanie, bo jestem już głodna. E, I myślę, że będę robić pancake'i na skyrze, o ile tego skyru nikt mi nie zjadł, ale mam nadzieję, że nie. Także let's go. Ogarniamy się teraz i będziemy jechać do galerii, bo tak jak mówiłam, muszę kupić sobie nowy strój kąpielowy. Ponagrywałyśmy trochę TikToków, także zapraszam, będzie podlinkowane, ale tutaj też jest moja nazwa. I teraz kończę jeszcze montować film, muszę po prostu go obejrzeć i sprawdzić, czy nie ma jakichś, wiecie, błędów, cokolwiek. I będę go wrzucać, także dzisiaj jeszcze się pojawi, no jak już to oglądacie, to jest. To jest pierwszy strój, w sumie jest bardzo spoko, ale przymierzamy dalej. To jest drugi zestaw, ogólnie widać mi moje majtki, ale mniejsza. I ten też jest spoko, ale nie pasują mi właśnie ta góra do dołu, więc e, idę jeszcze poszukać innego dołu i będziemy przymierzać. Okej, ten dół mi już o wiele lepiej siedzi z tą górą, e, ale boję się, że będzie prześwitywał, więc nie wiem. Wziąłem do przymierzenia jeszcze taką sukienkę, ale mam wrażenie, że ta góra jakoś tak dziwnie tu leży, te paski się jakoś tak dziwnie układają.
Okej, więc taki szybki haul. E, wzięłam w końcu ten strój kąpielowy. Potem byłyśmy w Rossmannie i kupiłam peeling do ciała z Ziai, który okazał się, że jak otworzyłam go w aucie, że już był wcześniej otwarty. Także super. E, no ale cóż, mam nadzieję, że nie jest już przeterminowany czy coś. E, I w Rossmannie kupiłam też tą odżywkę do rzęs, e, jakby, którą używam jako bazę do tuszu i taki eyeliner w płynie, bo jak mam te w pisakach, to one mi się strasznie szybko kończą. Więc stwierdziłam, że kupię taki zwykły w płynie. I na końcu byliśmy jeszcze w Action i kupiłam nową szybkę do telefonu, żeby ją przekleić, bo mnie denerwuje ten aparat. Kupiłam też takie karteczki jakby do przyklejania zdjęć, bo kosztowało to dosłownie chyba złote sześćdziesiąt, więc wzięłam. I białą farbę akrylową do malowania po prostu, bo mi się skończyła, a białej się jednak najwięcej używa, także to w sumie na tyle. Jest wtorek rano, e, ogólnie nagrywam przez te parę dni, ale też, wiecie, to były święta i w sumie nie wychodziłam nawet z domu i dosłownie nic nie robiłam. E, ale dzisiaj jest już wtorek i jest jeszcze wolny od szkoły, ale mam już hiszpański, e, także teraz się będę ogarniać i przy okazji odpowiem na parę pytań, które dałam Wam na Instagramie, że mogliście zadać. E, taki mini life update, bo w sumie już dawno tego tutaj nie było. E, I właśnie będę się ogarniać, potem muszę jeszcze się nauczyć na ten hiszpański, trzeba powtórzyć, co miałam zrobić. No i potem widzę się z koleżanką, idziemy na jakiś spacer, także dzisiaj już będzie trochę bardziej produktywnie niż przez te ostatnie parę dni. Ale taka przerwa też była jak najbardziej przydatna i potrzebna. Wiecie, że po prostu można siąść, nic nie robić i, i wychillować trochę. Pytanie brzmi, czy masz jakieś plany podróżnicze? Przypuszczam, że na ten rok. A więc tak, mam już parę wyjazdów zaplanowanych, na które się bardzo, bardzo cieszę. Pierwszy jest już w ogóle za trzy tygodnie i był on mega spontaniczny. To w zasadzie po prostu przyjaciółka do mnie napisała, że tam zna kogoś, kto zna kogoś, kto wynajmuje Airbnb, więc mamy w sumie po dużo taniej. I jakoś tak dosłownie w przeciągu dnia w zasadzie się zdecydowałam, że jadę, jakby nie planowałam tego totalnie, ale nie zdradzam jeszcze dokładnie gdzie, choć mogę powiedzieć, że jest to kierunek europejski, ale będzie na pewno vlog z tego wyjazdu, bo mamy zaplanowanych już trochę fajnych rzeczy i serio bardzo, bardzo się cieszę. Potem z takich jeszcze kolejnych wyjazdów, to jest w czerwcu, lecę, to mogę Wam akurat powiedzieć, do Lili na osiemnastkę z Niemiec, także będziemy się widzieć z dziewczynami Które poznałam na wymianie, na co też strasznie, strasznie się cieszę, bo ostatni raz też się widziałyśmy w czerwcu, tylko zeszłego roku i powiem Wam, że ogólnie mega mi to zleciało i jakby mam wrażenie, że dosłownie, nie wiem, kiedy my się widziałyśmy, to było może tak ze trzy miesiące temu, a to już był prawie rok. Ale też bardzo się cieszę, że będę mogła jej zobaczyć i no ogólnie po prostu czekam gdzieś w tym czerwcu. Na lipiec nie mam konkretnych planów, a potem w sierpniu e, wakacje z rodziną. Także jeśli chodzi o wyjazdy, to na razie tyle. Aha, jeszcze potem mam zaplanowany jeden na przełomie października, listopada, ale to jeszcze jest daleko, więc e, o tym na razie nie myślę. Następne pytanie to trzy ulubione wspomnienia ze Stanów. I nie wiem, czy tu chodzi, przypuszczam, że chodzi o wymianę, nie ten ostatni wyjazd, także e, jeżeli chodzi o wymianę, to na pewno byłby to prom. Jakby to był taki bardzo bajkowy moment. W zasadzie po prostu no, wyglądał to jak na filmach i zdecydowanie jest to w top moich ulubionych wspomnień. A tak to też szczerze mówiąc nie wiem, czy umiem podać jakieś konkretne. Ostatni tydzień wymiany to był najlepszy tydzień na tej wymianie, ale tak chyba zawsze jest, że najfajniej jest właśnie na koniec. Jakoś wtedy już, nie wiem, nawiązałam na tyle spoko kontakty tam z ludźmi, że już po prostu no było super. No ale niestety <laughs> musiałam potem wyjechać, stety, niestety. I tak ogólnie mówiąc, to no wszystkie wspomnienia z moimi dziewczynami, które tam poznałam, w sensie tymi też z, wymiana, z wymiany, innymi, z którymi się widzę teraz w czerwcu, to jakby po prostu mnie tam trzymało przy życiu. Złapałyśmy naprawdę fajny kontakt i w sumie ciągle go mamy. No wiadomo, nie jest już on aż tak dobry, jak był wtedy, kiedy się widziałyśmy co jakiś tydzień, czy czasem rzadziej, czasem częściej. No ale wiadomo, teraz nie widzieliśmy się już od ponad roku z niektórymi, bo z niektórymi się widzieliśmy w czerwcu, ale na przykład Aleksy nie było wtedy, więc z nią się już nie widziałam od, no od roku w sumie teraz. Następne pytanie jest o to, czy mam już jakieś plany na studia. A więc ogólnie cały czas myślałam nad zrobieniem gap year po liceum, bo właśnie nie wiem, <laughs> jakie mam plany na studia, ale zaczęłam też patrzeć na jakieś kierunki na U J dosłownie przedwczoraj, bo póki co przymierzam się głównie chyba do zaczęcia przynajmniej studiów w Krakowie. Przede wszystkim dlatego, że po prostu jest to najtańsze, jednak studia za granicą trochę kosztują. Nie wgłębiałam się jeszcze za bardzo w temat, ale, no ale na ten moment właśnie raczej myślę o U J, ale nie wykluczam też gap year pomiędzy, bo jakby patrzyłam na kierunki i w sumie były dwa takie, które mnie tam w miarę jakoś zainteresowały, ale też nie jest jakby, wiecie, wymarzone studia, nic, nic podobnego. Okej, kolejne pytanie to, co tam u chłopaka, kiedy się widzicie? Póki chyba wszystko dobrze, a widzimy się planowo w wakacje, w sensie tym razem on ma tu przyjechać na lipiec, ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, w sensie Są pewne komplikacje, ale no mamy nadzieję, że wszystko się jakoś tam ułoży i, i będzie w stanie tutaj przyjechać. Ogólnie widzę, że jest też sporo pytań ciągle o wymianę i na większość z nich ja już odpowiadałam, także jeżeli chcecie wiedzieć więcej w tym temacie, to ja Wam podlinkuję na dole właśnie jakieś tam pytania, filmy, gdzie odpowiadałam na pytania związane ze Stanami, bo po prostu nagrywałam jakby w tym temacie osobne, więc nie chcę się powtarzać, dlatego podlinkuję Wam je w opisie. I ostatnie pytanie na dzisiaj to, czy jesteś na ten moment szczęśliwa? I powiem Wam tak, wiadomo, szczęście to pojęcie bardzo względne i też bardzo zależy w sumie od dnia. Czasami mam lepszy humor, czasami gorszy. Ogólnie rzecz biorąc, powiedziałabym, że jestem szczęśliwa, ale czuję się też mocno przytłoczona. Przede wszystkim szkołą, tym jakby chciałabym po prostu, wiecie, jechać, zwiedzać świat, a jestem tutaj aktualnie ze względów właśnie szkoły i finansowych przygwożdżona do um, mojego małego miasta. I no jakby trochę się tutaj duszę, szczerze mówiąc, po prostu to nie jest miejsce dla mnie i to mnie właśnie mocno tak przytłacza. No, ale ogólnie rzecz biorąc to raczej tak. Choć jeszcze pogoda ostatnio, przez ostatnie tygodnie po prostu wprawia mnie w stany depresyjne, bo co to jest? Jest od chyba dwóch czy trzech tygodni po prostu cały czas zachmurzone. Jest zimno, przepraszam bardzo, jest połowa kwietnia, a tutaj mamy dziewięć stopni na przykład i chmury i deszcz. No, ja nie mogę już. Ja chcę słońce, potrzebuję słońca bardzo, bardzo, bardzo. Też myślę, że z czasem jak zrobi się już cieplej, to moje samopoczucie też się bardzo poprawi, bo zawsze tak w sumie było. Na przykład to jest ciekawe, bo jak byłam na wymianie w Stanach, no to mieszkałam w bardzo słonecznym stanie, w Karolinie Południowej, kiedy no tam jest w zimie, to jest i tak jest jakby codziennie praktycznie słońce, rzadko bardzo się zdarzają takie pochmurne dni i nawet jak było chłodniej, to po prostu cały czas było to słońce i jakby to był pierwszy rok, kiedy ja nie miałam w ogóle jakby takiej zimowej, sezonalnej depresji. Nie wiem dokładnie, jak to określić, ale po prostu mój humor i moje samopoczucie w miesiącach od tak październik do właśnie kwiecień w Polsce to jest po prostu jakiś żart, a tamtego w ogóle nie odczułam, bo po prostu cały czas była taka piękna pogoda i, i nie wiem, dawało mi to w ogóle chęci do życia, a tutaj no po prostu zero. <laughs> Ogarnęłam się i teraz będę powtarzać jeszcze hiszpański. Nie mam tego dużo, więc myślę, że tak, nie wiem, dziesięć piętnaście minut i będziemy iść robić śniadanie. I zrobiła się już dziesiąta trzydzieści. Ogólnie próbowałam teraz jeszcze przez jakieś piętnaście minut rozplątać moją biżuterię, bo poplątały mi się wszystkie łańcuszki, a stwierdziłam, że czas na zmianę, bo nosiłam takie, które miałam już od miesięcy i teraz y, ubrałam jakby takie srebrne serduszko i mam takie kolczyki, tutaj jest gwiazdka i tu jest księżyc, no i pierścionek taki z niebieskim kamieniem. E, ale dobra, powtarzam hiszpański i do Was wracam.
Za śniadanie robię sobie tosty i tu się grzeje. E, I upiekłam w ogóle też wczoraj chlebek bananowy z nowego przepisu a, i tak wyszedł. Jezus Maria. <laughs> Więc e, też sobie ukroję chyba kawałek. E, robiłam tym razem z przepisu rozkosznego. E, I w sumie wyszedł spoko. Chyba mogłam dać trochę więcej bananów. W sensie nie miałam po prostu, ale w przepisie było dać, żeby dać troszkę więcej bananów i wtedy myślę, że on wyszedł taki e, bardziej wilgotny w środku. E, ale i tak jest coś dobry, więc e, sobie go zaraz też ukroję i będziemy mieć ucztę z coffee. Mam, że jestem już głodna, także zabieram się za jedzenie. Mam tu moją coffee, jest po prostu przepiękna. E, I ogólnie to, jeszcze z takich update'ów, to wczoraj w ogóle puściłam sobie moje filmiki z wymiany. E, tak, żeby sobie powspominać, poglądać i powiem wam, że jest to naprawdę super pamiątka. W sensie strasznie się cieszę, że nagrywałam, bo e, no miło mi jest teraz po prostu wrócić do tego i przypomnieć sobie, bo są to jednak rzeczy, wiecie, takie jak na przykład pojedyncze dni, których nie pamiętam, a mam to nagrane i po prostu e, jest to super sprawa. Ja lecę na hiszpański e, i postaram się wam potem coś nagrać, może jak będziemy na spacerze, e, ale tak jeszcze fit check, no to mamy takie zwykłe jeansy z, dziura, z dziurami, z dziurami e, i taką zwykłą bluzę. Tutaj może będzie lepiej widać. Ogólnie jest godzina dwudziesta czterdzieści cztery i wróciłam właśnie do domu, bo e, mój spacer przedłużył się jeszcze do wpadnięcia do domu koleżanki, potem pójścia do kina na film i był to, kurde, nie wiem, czy on się tak nazywał, Kubuś Puchatek i coś tam, krew i miód, czy coś takiego. E, wyświetlały mi się cały czas reklamy tego na Instagramie i <laughs> powiem wam, że tak złego filmu dawno nie widziałam. No, po prostu parodia. Ale, ale nie wiem, jakby było spoko, przynajmniej zjadłam pyszny popcorn z Cinema City. Popcorn z Cinema City jest moja ulubiona rzecz na świecie. E, więc w sumie nie było aż tak źle. E, no, ale jest już prawie dwudziesta pierwsza, muszę się iść umyć teraz i potem jutro jest już szkoła niestety. E, więc postaram się może coś jutro dla was nagrać, bo po prostu te dni są tak porozwalane, że e, przyznaję sobie sama order najgorszego vlogera na świecie, e, ale wybaczcie. Hejka, witam was w piątek, nie odzywałam się przez parę dni, e, ale była szkoła i w sumie dosłownie nic nie robiłam, ale dzisiaj jedziemy do Krakowa znowu e, na taką mini wycieczkę, zostajemy tylko do jutra, jadę z moim bratem jakby do mojej siostry i kuzyna, także robimy sobie taki szybki wypad i oczywiście zabieram was ze sobą. Ogólnie próbuję zrobić włosy na wałki. Nigdy mi to nie wychodziło, no ale zobaczymy. Są tu takie włoskie stanowiska i kupiliśmy sobie jakieś przysmaki. Fail, za słodkie i nie czuć pistacją.
No, zupełnie.
Masakra.
Beat that shit up, girl.
Beat that, beat that shit up.
Dzień dobry. Jest koło dziesiątej rano, właśnie się obudziłam i idę się zaraz umyć, bo wczoraj wróciliśmy po drugiej do domu, nie nagrywałam już potem, ale w zasadzie chodziliśmy tylko od lokalu do lokalu, także jakby wiecie, nic takiego konkretnego się nie działo, po prostu tutaj na coś do picia, tutaj też i jakby tak zleciało dosłownie całe popołudnie i wieczór. A dzisiaj mamy wracać do domu, ale chyba dopiero około szesnastej, więc pewnie jeszcze gdzieś pójdziemy, może coś zjeść. No, ale w takim razie ja się lecę teraz myć.
That shit up, girl. Beat that, beat that shit up.
I oczywiście standardowo nie dograłam zakończenia tego filmu, także e, to jest ten moment i jest jakby poniedziałek i dopiero teraz to montuję, a miałam też w planach dzisiaj wrzucić, więc mam nadzieję, że się uda. E, ale tak, e, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.